I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami serdecznie, kochani, w kolejnym vlogu. Ja jestem w kuchni. Właśnie sobie piję kawusię w moim kubeczku Happy Christmas. Wzięłam sobie taki, zmieniłam na kubeczek świąteczny. Kawunia jest. Zapraszam do kawusi. I wiecie co? Postanowiłam, że właśnie umyję okna w kuchni i biorę się do pracy. I co? Dajcie znać, czy wy pijecie kawusię i czy macie już okna umyte na święta. Skończyłam. Okna jak okna umyte. Na pewno się będzie lepiej przez nie patrzeć. Okna umyte. Tak jak widziałyście, teraz już lepiej przez nie widać. Nie, tak jest, dziewczyny, powiem Wam, że jak są okna takie lekko, wiecie, niezbyt czyste, to tak jest, że właśnie człowiek tak się czuje w tym domu tak ciemno. No dobra, nie o tym, tylko dajcie mi znać, czy Wy już macie wszystko ogarnięte na święta. Co ja Wam chciałam? Wiecie co, wyskoczyłam na chwilę jeszcze w międzyczasie po umyciu tych okien do Lidla. Były na przecenie takie skarpetki 35-38 rozmiar i wzięłam sobie. One chyba 2 euro kosztowały, 72% bawełny. Ja mam jakąś fazę teraz na kupowanie skarpetek, nie wiem, co mi odbija. Pierwsza para jest taka, zobaczcie, jak się fajnie prezentują. Taki pingwin w słuchawkach. Później jest druga, czerwone w reniferki, no i trzecia jest, o, tu jest ciastek, zaraz Wam pokażę, może mi się uda, o, uda mi się. Tutaj mamy ciastek granatowe, takie z ciastkiem i z tą laseczką taką świąteczną. Tu gdzieś są te laseczki. No to takie właśnie skarpety sobie wzięłam, zobaczymy. I wiecie co, zawsze kupuję ścierki do naczyń w Lidlu, bo mają, przeważnie mi się udaje zawsze kupować w promocji, więc kupiłam dwa komplety, takie same, z 2,50 euro na euro 74 z pomarańczową etykietą.
No ale u nas to powiem Wam, że jak Marta pokazuje takie fajne rzeczy, to u nas rzadko co, Marta w biegu, pozdrawiam, to mało rzeczy u nas jest właśnie takich z tą pomarańczową etykietą, a jak są, to już takie, powiem Wam, niezbyt ciekawe te rzeczy. I zobaczcie, jaki fajny mają wzór, taka krateczka, bardzo fajne będą. Myślę, że nie będzie na nich widać tak, jak to te ścierki w kuchni, to zawsze czymś się upierdzielą. Więc tak, jedne są w krateczkę, a druga jest granatowa. Mój ulubiony kolor to granat właśnie, lubię po prostu. A i mamy, że 100% bawełny, więc dwa takie komplety się przydadzą. Po euro, powiem, tak jak mówiłam, euro 74 to spoko. No i co, kochane, to by było tyle. Tak właśnie mówię, a jeszcze przyjdę do Was na chwilę. Dzisiaj będziemy lecieć do kina. Kobiety z Dubaju, tak, dzisiaj idziemy do kina na wieczór. W tamten film, który oglądałam, jedna z Was mnie prosiła, żebym dała znać, to było Pitbull. Też fajny film, jeżeli ktoś lubi takie filmy akcji, polski film, ja lubię polskie filmy, to powiem Wam, że fajny. To chodzi o tą mafię pruszkowską. Jeśli lubi właśnie takie filmy, to Wam polecam, bo jest dużo akcji, jest facet, który ma taką smykałkę do robienia bomb, on rozpierdziela tam wszystko. No i później akcja się rozkręca, rozkręca. Podobał mi się ten Pitbull. Powiem Wam, że taki polska sensacja, no podobają mi się takie filmy, a dzisiaj idziemy właśnie na to Kobiety z Dubaju. No zobaczymy, jak to będzie, co to będzie.
No kochani, jesteśmy w kinie, idziemy właśnie, o widzicie, korytarzyk, idziemy, tu mam wyżereczkę, patrzcie, całe dla mnie naczosy z gorącym serem żółtym. O nie, to jest pychota.
Ja mam drugie.
O, no i pędzimy, jeszcze jest kola, nie? Dobra, lecimy.
Zaraz się obleję.
Zaraz zobaczymy, jak będzie. Siema kochani, witam się z wami serdecznie. Wiecie co, wczoraj ten film. Ja już wczoraj nic nie nagrywałam, ponieważ wyszliśmy, było mega późno i powiem wam, na 10 to taka szósteczka dobra. Powiem wam, że no taki film musicie same zobaczyć, nic wam nie będę zdradzała. No i co? I bardzo fajna rola Katarzyny Figury. Normalnie to jest babka, która potrafi zagrać wszystko. Naprawdę jest konkretna. No i co wam jeszcze powiem? Dzisiaj mamy mega piękną pogodę. Jest zimno. Nie wiem, ile pokazuje?
Piątka.
Piąteczka, ale no mi jest zimno. Dzisiaj mam takie fajne, ciepłe spodnie polarowe założone. Niebo niebieściutkie. Zaraz wam zrobię leciutką taką przebitkę. Nie ma wiatru, ale kurde, powietrze mroźnawe.
My właśnie wyruszamy, jedziemy coś załatwić, no i będę się odzywała do Was później. Dzisiaj chcę też zrobić dobry obiadek, może Wam jakąś taką leciutką przebiteczkę tylko zrobię, bo chyba mi się nie uda za bardzo, za dużo nagrać, ale to nie o tym. No i dobra, będę się do Was odzywała później i życzę Wam wszystkiego dobrego, kochane moje. Jesteśmy w sklepie dla piesków, dla zwierzątek i szukamy pewnej takiej zarąbistej szczotki dla naszego pupila. No i co, kochani, zakup zrobiony. Znalazłam fajną szczotkę na wzór tamtej, co mi Anitka polecała. Więc jest w sumie taka sama, tylko inna firma i już piesek będzie zadbany, bo to jest w ogóle napisane, powiem Wam tu też, że to jest do szczotkowania koni, ale jest ostra i mam nadzieję, że ta jej zła sierść wyjdzie i już nie będzie wychodziło, bo to tyle rodzajów co szczotek było kupowanych dla tego naszego psa, to masakra. No i przy okazji jeszcze mi się wróciło, bo znalazłam 10 euro. Szczęście, o! Haha. Kochani, piękna pogoda. Kawusia jest, pijemy. Zapraszam Was do kawusi. Musieliśmy wyjść z tego budynku, bo po prostu nie ma to jak świeże powietrze, prawda? Tak to te maski cały czas na tej twarzy to jest po prostu tragedia. Ja to się duszę. Mamy piękne słonko, może dzisiaj jeszcze pojedziemy nad morze, powdychać świeżego powietrza.
I tutaj są już uformowane gołąbeczki. Lądują inaczej. Jak? <laughs> Inaczej. Lądują na patelnię, i tutaj jest wywar już, mi się gotuje i później wszystko będzie zapiekane i polewane tym wywarem i do piekarnika. Podsmażone. O, widzicie, mniej więcej to tak wygląda. Zalewam tym sosikiem, no i zaraz będę wkładać do piekarnika. I teraz do piekarnika na godzinkę.
Kochane, przychodzę jeszcze do Was, włosy mam takie normalnie dzisiaj nieogarnięte, że będę musiała na wieczór umyć. Przychodzę do Was, jeszcze chciałam Wam polecić, zobaczcie pomadkę.
Nową pomadkę dzisiaj otworzyłam, tak się prezentuje. To jest z Avonu, kolorek Perfection. Tak się prezentuje, dzisiaj ją otworzyłam. Bardzo ładny kolorek, zobaczcie, ona jest tak fajnie. Ja już ją tutaj u góry tak zużyłam, bo ja dzisiaj właśnie ją otworzyłam. Bardzo mi się podoba kolor i jest tak fajnie wycięta, widzicie? Tak jest fajnie zrobiona. Bardzo ładna, matowa, w ogóle mi nie wysusza ust. Widziałyście w aucie taką przebitkę, a powiem Wam, że bardzo mi się podoba matowy, nie tak właśnie taki zimny, matowy róż. Bardzo fajna, nawilżająca. To chciałam Wam, dziewczyny, polecić. Ja ją dzisiaj noszę cały dzień. Dobra, my niedługo będziemy się zbierać, tak jak widziałyście, obiad już wykonany. Czekamy, aż minie czas, tam chyba godzina będzie w piekarniku. No i będziemy zbierać się nad morze. No i smacznego, kochani, tak się prezentują i my szamiemy. Polecam Wam serdecznie. Gołąbki inaczej.
No kochani, już przyjechaliśmy nad morze. Wzięłam was tak <laughs> ciemną. Już jest tak ciemno. Która jest, Marcinek, godzina? Zobacz.
17.
No to kurczę, przyjechaliśmy, obiad zjedliśmy <laughs> i przyjechaliśmy na spacer nad morze. A zobaczcie, nic nie widać.
Morza nie ma.
<laughs> A morza nie ma. No, ale jest chłodnawo, fajnie, przyjemnie, miło. No idziemy spacerować. No i co? Powiem Wam, że tak szybko zleciał dzisiejszy dzionek. Jutro już kolejny dzionek, nowy.
Arbat.
Słucham?
Arbat.
No. <laughs> No i co, kochani? Może Wam tutaj jeszcze coś pokażę. O, widzicie? A tam daleko, tam gdzie jest mój palec, jest miasteczko Portmarnock. Ale miasteczko się ładnie świeci. Powiem Wam, że wygląda z daleka jak w Chorwacji. Bardzo nam się podoba.
Ciemno jak w dupie.
<laughs> Ciemno jak w dupie. <laughs> Nie wiem, czy ten pan nas nie zrozumiał czasami, bo się śmiał. No to co? No to będę kończyć, kochani. Zapraszam do subskrypcji. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, że wytrzymałyście ze mną do końca. No i do następnego. Trzymajcie się. Pa!